A więc timer zbliża ku końcowi, zostało niecałe 8 godzin czekania na livestream, który odbędzie się o 19, więc jeszcze raz przypominam. Słuchajcie, nie wiem, czy dzisiaj wam wrzucę ten film, dlatego taki krótki, informacyjny, kolejny wam wrzucam tutaj z Jailbreaka. Chciałbym was też zaprosić na mój Discord, który będzie w opisie i pewnie w sekcji komentarzy. Ale przechodząc sobie do Jailbreaka, nie wiem, jak ja zrobię ten film. Na pewno będziemy siedzieć w Jailbreaku i przed końcem czasu po prostu zacznę nagrywać, zacznę pierdzielić głupoty i nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie. Tak to bym zrobił normalny live, tylko że mój internet po prostu mi na to nie pozwala. Nie wiem, jak to wyjdzie, myślałem nad tym, że sobie po prostu live'a włączę na laptopie i będę jakoś to oglądał, ale ja nie wiem, jak to wyjdzie jeszcze. Jak nie, to jeszcze spróbuję jakiś test dzisiaj live'a zrobić, ale nie wiem, czy to dzisiaj uciągnie. Jeżeli uda się uciągnąć, to będzie ten live, a jak nie, no to po prostu spróbuję wam jakoś zrobić tego odcinek, ale to się zobaczy, więc to by było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, do następnego. Cześć!